Jeszcze rozgrywają piłkę spokojnie bydgoszczanie, tymczasem Jackiewicz, Jackiewicz, zablokowany jego strzał. Przyjmie piłkę w polu karnym Adrian Błąd, znakomicie Błąd, jeszcze Błąd!
Oj, chyba będzie coś z tego.
Będzie okazja, gol!
I Leśniewski.
Rafał Leśniewski, druga bramka w drugim meczu z rzędu Zawisza, prowadzi jeden do zera.
Chciałem mówić, ciekawy, kiedy przełamie się Adrian Błąd, bo stanął na tych ośmiu bramkach już dosyć dawno e, temu, ale świetną akcję przeprowadził indywidualną.
Piłka na lewą stronę do Dariusza Jareckiego. Mknie lewym skrzydłem Jarecki. Nie był faulowany zdaniem sędziego. Utrzymuje się przy piłce Dariusz Jarecki. Zblokowane jego dośrodkowanie.
No to niegroźnie.
Jeszcze będzie okazja. Lipecki, gol!
No właśnie.
Mamy jeden do jednego. Próbował no niemal chyba w drugiej minucie spotkania Krzysztof Lipecki, który miał fantastyczną okazję. Zobaczymy za moment, jaki mają wariant, bo chyba szykują coś specjalnego piłkarze.
Pamiętam, jak Marcina Szałęgę zobaczyłem pierwszy raz, a bodajże w dwutysięcznym roku to było, kiedy z Lechią zdobywał Zielona Góra Mistrzostwo Polski. Tam grał jeszcze taki Adrian Juszkiewicz. Adrian, dobrze mówię, czy Łukasz? Nie wiem, grał potem w Górniku, w Widzewie. To nie wiedziałem, którą nogą ten zawodnik kopie piłkę.
Naturalnie, tak?
Tak, lewa, prawa, naprawdę.
I naturalnie jest lewą? No, Pawlusiński czy Szałęga? Marcin Szałęga, odbita piłka od muru, gol!
No, rykoszet.
A więc mamy dwa do jednego. No tu rozumiem.
Drozdowicz. Już zagranie od Arkadiusza Barana, ma więcej miejsca Emil Drozdowicz. Idzie tutaj do pomocy Andrzej Rybski, jeszcze Drozdowicz wciąż. Drozdowicz, gol!
No właśnie, no właśnie.
I tak to się kończy, Termalica prowadzi trzy do jednego. Moglibyśmy liczyć okazję Zawiszy Bydgoszcz, który sobie stworzył w ostatnich kilkunastu minutach. Ile ich było, nie wiem. Gołąb, płaskobita piłka w szesnastkę, jest tam Wójcicki, dobrze się uwalnia, Wójcicki, płaskie zagranie, no i...
Ręka. No ale prawo korzyści gwizdnął niepotrzebnie sędzia chyba za wcześnie. Rzut karny. No ręka ewidentna była, ale mógł poczekać chyba arbiter teraz.
Drugą bramkę dla bydgoskiego Zawiszy zdobył numer jedenaście Adrian! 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 Jeszcze
Jeszcze jeden!